Kim jest Bóg i jaki jest? Dobry czy zły? Miłosierny czy mściwy? Zawzięty czy ugodowy? Wszechmocny i wszechwiedzący? Jest trójcą czy samotną monadą? Starcem siedzącym w chmurach czy wszechobecnym duchem? Na te pytania nie można dać jednoznacznych i ostatecznych odpowiedzi. Bóg jest tajemnicą, ale ci, którzy w Niego wierzą, starają się Go opisać na podstawie doświadczeń i świętych tekstów przechowujących Boże Słowa.
Bóg jest nasz Ojciec. Bóg kocha nas. To jest ważne dla Boga, jak my robimy każdy sekund. On patrzy o nas. On chce pomóc nas. Ale jak dobry rodzice, On nie chce robić za dużo dla nas. My musimy robić nasza strona. Jest bardzo znany dowcip, który mogę tłumaczyć teologię żydowską od rola Boga w świecie. Gdzie jest Bóg? Był powódź. Człowiek już, wody był tak wysoki, on już siedział na, na dach jego domu. Był taki mały łódka. I człowiek w łódce powiedział, słuchaj, słuchaj, chodź tutaj, ja będę ratować ciebie. Nie, nie, nie. Ten pan powiedział, siedzieć na dach. Ja wierzę. Bóg będzie ratować mnie. Nie? Pół godziny temu już woda jest dotąd. Jest jacht już. Chodź tutaj, będzie ratować mnie. Nie, nie, nie. Ja wierzę w Bogu. Bóg będzie ratować mnie. Pół godziny później. Dokąd wodę? Helikopter. Drabina do niego. Chodź tutaj, będzie ratować mnie. Nie, nie, nie. Ja wierzę w Bogu. Bóg będzie ratować mnie. Pół godziny później utopił. Chodzi do ostateczny sąd. Nie, ten pan ma pretensje, jest zły, coś jest, jest sprawiedliwość i wszystko, gdzie jest Bóg, wszystko. I wtedy jest głos, który mówi, przepraszam, czy to jest ten głupi człowiek, który ja wysłałem łódka, jacht i helikopter dla niego?
Bóg nie jest jakimś bytem, nawet najdoskonalszym, ale w szeregu innych bytów. Ale jest kimś, kto jest zupełnie inny. Kimś, kto przekracza całkowicie tę rzeczywistość, jaką my znamy.
W tym sensie pozostaje tajemnicą. Kogo mamy na myśli, kiedy mówimy Bóg, Boże? Może być tak, że treść, jaką podkładamy pod to słowo, nie do końca właściwie odpowiada temu, o kim mówimy. Mówimy, że Bóg jest wszechmogący, że jest wszechmocny, że jest wszechwiedzący, wszechobecny. Ale cóż to właściwie znaczy? Wszechmogący, ktoś powie, może zrobić wszystko. Ale przecież jest to nieprawda, bo Bóg, ten, w którego wierzymy, nie może być zły, nie może być okrutny.
Żeby odpowiedzieć na pytanie, czy buddyści wierzą w Boga, trzeba by najpierw odpowiedzieć na pytanie, co to jest Bóg. Podczas jednej z konferencji poświęconej dialogowi międzywyznaniowemu zostałem zapytany przez rektora z pewnej uczelni teologicznej katolickiej. Zapytany w ten sposób. Powiedział: wy buddyści mówicie o pustce, ale jak wyobrażacie sobie tą pustkę? Czy ta pustka jest osobowa? Musiałem szczerze odpowiedzieć, że nigdy nie byłem chrześcijaninem i nie wiem dobrze, co rozumie się pod pojęciem Bóg osobowy. Czy to znaczy, że Bóg ma jakieś imię, że myśli sobie, chciałbym to, nie chciałbym tamtego, ciebie lubię, a ciebie nie lubię? Na to ksiądz profesor odpowiedział, nie, Bóg jest miłością. Bez chwili zawahania zacytowałem klasyczny tekst buddyjski. Odpowiedziałem, pustka jest miłością. Przeszliśmy jeszcze przez kilka podobnych punktów i stwierdziliśmy, że wielkiej różnicy nie ma, że właściwie jest to kwestia innego określenia, użycia innego słowa wobec tego, co i tak jest niewyrażalne słowami. Więc jest bardzo wiele podobieństw, ale są też te istotne różnice. Ta podstawowa, którą wciąż podkreślam, jest taka, że Budda nie jest stwórcą.
Spośród różnych określeń, przypowieści, wydarzeń, jakie znajdujemy na kartach Ewangelii, które objawiają nam Boga, myślę, że do fundamentalnych należy określenie Bóg jest miłością. Cóż to znaczy? Oczywiście znaczy to, że Bóg nas kocha, że chce być z nami solidarny, że zaprasza nas do wspólnoty, wiecznej wspólnoty z sobą. Ale to też znaczy, że Bóg sam w sobie jest miłością. Jak to Bóg sam w sobie jest miłością, ktoś zapyta. No kocha siebie taką egoistyczną miłością. I tu wychodzi ku nam prawda chrześcijańska o Trójcy Świętej. Bóg nie jest jakąś samotną monadą, ale jest wspólnotą trzech. Zwracam się wówczas do Boga jako chrześcijanin, kiedy zwracam się do Boga Ojca, Syna Bożego Jezusa Chrystusa i do Ducha Świętego. Objawienie to nie jest zrzucenie z nieba jakiejś świętej księgi, gdzie wszystko czarno na białym Pan Bóg napisał, ale jest to żywa historia Boga z ludźmi. A więc Bóg uwzględniał mentalność człowieka i prowadził go jak dobry pedagog. Najpełniej objawił się w męce i w zmartwychwstaniu swojego Syna Jezusa Chrystusa. I jakby w świetle tego wydarzenia Bóg jest miłością. To zostało nam objawione w Jezusie Chrystusie i w tej perspektywie patrzmy, odczytujmy różnego rodzaju przypowieści i wydarzenia.
Spotkałem się wielokrotnie z tym, że ludzie z cywilizacji tego kręgu kulturowego europejskiego, kiedy słyszą, że buddyzm naucza o pustce, to mówią, aha, buddyzm jest nihilistyczny, pustka znaczy nic nie istnieć. Nic nie istnieć. Tymczasem jest to zupełnie wyrwane z całego kontekstu słowo pustka, które jest wtedy błędnie interpretowane. Po pierwsze, jeśli mówimy, że ostateczna natura umysłu, czy też, że absolut jest pusty, to trzeba pamiętać, pusty znaczy, że nie ma kształtu, smaku, koloru, zapachu, nie da się go postrzec żadnym ze zmysłów, nie da się go zrozumieć intelektem. W tym znaczeniu jest pusty, pozbawiony takich cech, jakie zwykliśmy nadawać zwyczajnym przedmiotom, ale to nie znaczy, że jest nieistniejący. Dlatego osobiście wolę używać pełnego zdania: pustka wolna od skrajności istnienia i nieistnienia.
Podstawową cechą islamu jest tauhid, czyli wiara w jednego, jedynego Boga, któremu nie wolno przydawać wspólników. Bóg muzułmański jest transcendentny, nie ma wyobrażeń Boga. Bóg muzułmański nie jest podobny do człowieka. Człowiek nie został stworzony na podobieństwo Boże. W chrześcijaństwie Bóg stworzył świat i siódmego dnia odpoczął. Bóg muzułmański nie odpoczywa. Bóg muzułmański nie ma żadnych cech ludzkich. Al-Ghazali, jeden z uczonych muzułmańskich z dziesiątego wieku, mówi, jeżeli ktoś spyta o obraz Boży, o to, jaki jest symbol Boga, nie dostanie nigdy żadnej odpowiedzi. Bóg jest dla człowieka niewyobrażalny. Określa się go dziewięćdziesięcioma dziewięcioma imionami czy też atrybutami, które mają charakter psychologiczny, one nie dotyczą fizycznej strony Boga. Mówią o tym, że Bóg jest miłosierny, o tym, że Bóg jest wielki, że jest jedyny, że jest królem. Natomiast nie ma określeń fizycznych związanych z Bogiem w islamie. Bóg jest niewyobrażalny. W islamie nie ma pośredników między Bogiem a człowiekiem. Człowiek kontaktuje się bezpośrednio z Bogiem poprzez swoje modlitwy.
Zapamiętaj. Dla Żydów, chrześcijan i muzułmanów Bóg jest uosobieniem dobra oraz najwyższą istotą i wszechmocnym stwórcą świata. Chrześcijanie wierzą, że jest jeden Bóg, ale w trzech osobach, trwających ze sobą w doskonałej jedności. Te osoby to Bóg Ojciec, Syn Boży, który stał się człowiekiem, czyli Jezus, oraz Duch Święty. Buddyści, dla których pojęcie używane przez religie wyrosłe w świecie Biblii są niezrozumiałe, mogliby nazwać Bogiem doskonałość, do której dąży każdy człowiek.